Przedstawiamy Battery Balancer. Klucz do dłuższej żywotności Twoich akumulatorów. W systemach z akumulatorami połączonymi szeregowo często dochodzi do nierównomiernego ich naładowania. Prowadzi to do przedwczesnego ich zużycia. Battery Balancer wyrównuje stan naładowania dwóch połączonych szeregowo akumulatorów dwunastowoltowych lub równoległych ciągów połączonych szeregowo. Gdy napięcie ładowania systemu dwudziestooczterowoltowego przekracza dwadzieścia siedem, urządzenie pobiera prąd do jednego ampera z akumulatora o wyższym napięciu, wyrównując tym samym poziom ich naładowania. W większych systemach, takich jak czterdzieści osiem woltów, należy zastosować trzy batery balancery, zapewniając równomierne naładowanie całego banku akumulatorów. Dzięki Battery Balancer przedłużysz żywotność akumulatorów, unikniesz kosztownych wymian i zwiększysz niezawodność całego systemu zasilania. Jest to idealne urządzenie do zastosowań w żeglarstwie, pojazdach rekreacyjnych oraz systemach fotowoltaicznych. Zadbaj o równowagę swoich akumulatorów z Battery Balancer. Odwiedź naszą stronę, aby dowiedzieć się więcej.